Siemka! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak poprawnie zainstalować i skonfigurować AutoSaveWorld na serwer Minecraft. Od czego jest AutoSaveWorld? Jak sama nazwa mówi, o automatycznego zapisu świata. Dobrze, a więc wchodzimy w pierwszy link podany w opisie. Pobieramy. Wchodzimy w główny folder z serwerem, plugins. I ten plik wgrywamy do tego folderu. Odpalamy serwer i czekamy, aż wszystko się załaduje. Gdy już się wszystko załadowało, możemy wyjść z konsoli. Wchodzimy w plugins, AutoSaveWorld, config message. Tutaj możemy sobie wszystko przetłumaczyć. Tutaj autozapis, autozapis zakończony. Tutaj automatyczna kopia zapasowa w toku, automatycznie kopia zapasowa zakończona, jakoś jak to można było przetłumaczyć. Zapisujemy. Konfigu radzę nic nie robić, ponieważ jest tu wszystko dobrze ustawione. Odpalamy serwer i czekamy, aż wszystko się załaduje. Za ten czas możemy wejść w Minecrafta. Ok, wchodzimy na serwer. Już weszliśmy. To hasło jest dostępne, to tam się stanie. Dobra. I teraz przedstawiamy AutoSaveWorld. To tak. Wpisujemy asw help. Możemy, kiedy chcemy zapisać sobie świat, na przykład autosave, albo ten plugin, co chyba 300 sekund sam zapisuje. Się nie martwmy. Możemy zreloadować go, zbackupować do konfigu.
No to tutaj tyle. I jeszcze tak. Gdy jakiś gracz, jakikolwiek na tym serwerze wyjdzie, to zawsze zapisuje się świat po nim. Na przykład zademonstruję, to będzie wszystko pisało na konsoli. Rozłączam się. Jak widać, autozapis zakończony. No, to tyle na temat tego pluginu. Subskrybujcie, piszcie w komentarzach. Cześć!